Będziemy tutaj Państwa przetrzymywać, w związku z tym, że wszystkie panie startują w kategorii M K czterdzieści, przepraszam, K cztery.
Jedziemy zobaczyć traskę. Kurde, ale mi zapomniałem przetrzeć łańcucha przed yy, przed przed czym? A, zapomniałem przetrzeć łańcucha przed nasmar po nasmarowaniu i troszkę mi trzeszczy ten łańcuch. Z tego co słyszałem, trasa jest łatwa. Ja w ogóle jadę po trasie wyścigu. Aktualnie tutaj ludzie się ścigają. Ja jadę zobaczyć, jak to wygląda, bo na, na X C tak się robi, żeby przejechać tą jedną pętlę przed wyścigiem, zobaczyć co, gdzie, jak, jaką linię obrać, gdzie. Tutaj jest po prawej stronie jakaś linia, ale chyba będzie lepiej tędy. Jest trochę niżej. Kolega opowiadał mi, że który już jechał na wyścigu, że trasa jest łatwa. Zaraz to sprawdzę. Na razie żadnych trudności tutaj nie widzę. Nawet za bardzo pod górkę nie jest. Tutaj mamy jakiś podjazd. No na razie nudy na trasie. Ale ładnie. Tak. Tu by mogli w górę trochę pociągnąć jeszcze ten podjazd. Może. Trasa ma pięć kilometrów. Zobaczymy, ile ona mi zajmie. Ja pierdzielę ten łańcuch. Chyba mam szmatę jakąś w aucie. Jeszcze przetrę go. Co do startu. Startuję czternasta dwadzieścia. Ja do startu mam e, jeszcze godzinę pięćdziesiąt. Jadłem jakieś pół godzinki temu i No, i w sumie to tyle. W końcu się coś chyba zaczyna technicznego. Wiem. O, tutaj jest fajny zjazd. Teraz jedziemy jakimś takim pięterkiem dookoła górki. Tak mi się coś wydaje, że tu średnia to będzie dwadzieścia kilka na godzinę. Chyba na X C nie powinno być takich. No ale wiem, że mają tutaj zarąbiste traski. Odbywa się tu kilka wyścigów w sezonie w Gdańsku, Gdyni. I trasy są wybitne. Tylko dlaczego oni tak ją je poprowadzili, tego to ja nie wiem. Ja wiem, że może zrobili tą trasę, żeby wiesz, żeby wiecie, yy, wujek z ciocią przyjechali, babcia z dziadkiem, mama z synem, ale pod względem wyścigowym, no to jest troszkę lipa. Tutaj no naprawdę fajne, widać fajne górki. Tutaj troszkę nuda. Jeszcze mamy trzy kilometry trasy. Może się coś rozkręci. To się napije.
No i tutaj mo- mogliby pojechać prawą stroną. Niestety my idziemy jakimś szerokim, szeroką drogą. No fajne górki mają tutaj. Chociaż no tro, troszkę nudy na razie. Nie wiem, podjazd taki z jakimś tam zakrętem był. A tak to nic tak ciekawego za bardzo nie ma. Tutaj kolejni zawodnicy jadą.
My turystycznie, spokojnie.
A, <laughs> zawodnicy turystycznie.
Nie chciałeś jechać Bike Adventure? Dawaj, dawaj, dawaj!
Ja objazd trasy jadę, spokojnie.
Okej, to sorry.
Tylko wiesz, robimy miejsce!
<laughs> A, dobra, to dawaj, dawaj, ogień, ogień!
Kibicujemy! Idziemy w dół, dół!
Tutaj zawodnicy sobie jeżdżą. Trwa wyścig ogólnie. Się trochę wkleiłem tak na ten objazd trasy. Jest to na takiego Jana, ale nie będę tutaj przeszkadzał w wyścigu. Dawaj, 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 dogoń ich, dogoń, dawaj, dawaj!
Chętnie bym ich tutaj pomógł, ale no nie chcę oszukiwać. Nie chcę zostać zdyskwalifikowany. Nie wiem, czy w ogóle coś mogę sobie jechać na tą trasę, jak jest wyścig. Założyłem numerek, żeby a, a, aż tak podejrzanie nie wyglądać. I tutaj widać, jedzie ostra grupka. Gdzie tam jest trzy, pięć osób, gonią kolejną osobę. Tutaj widać, pani na prowadzenie wychodzi. My możemy pokibicować. Dawaj, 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 hop, hop, hop. Końcóweczka. Dawaj, dawaj, dawaj.
Połowa.
A, po... <laughs> No, połowa trasy już za nami. Zostały dwa kilometry z hakiem. Tutaj widać, grupka się nam rozciągnęła na tym podjeździe. Ale się zawodnicy nie poddają. Ładnie jadą, walczą do samego końca. O co właśnie chodzi? Sobie pana wyprzedzimy.
Dawaj, dawaj, goń go! Uwaga!
Mamy tu bardzo szybki podjazd z górki. Jest bardzo przyjemny.
Niby taki płaski podjazd, a jednak da się trochę zmęczyć. Coś do mnie dzwoni. No, halo? Pa. No jest trochę takich szerokich dróżek. W ogóle wyścig startuje o czternastej dwadzieścia. Jest to nawet dosyć późno. I, i trochę tak nawet nie czuję, nie czuję, żeby, żebym miał chęć do ścigania się, ponieważ najczęściej te wyścigi są rano o tam jedenastej, dziesiątej. Tutaj czternasta, późniejsza. No tutaj coś chłopacy gadają, że powinni, powinien być jakiś ciekawszy zjazd. Też tak uważam. Stąd trochę nudy, ale jeszcze nie wykluczajmy tej trasy, ponieważ jeszcze został kilometr dwieście metrów. Może coś tutaj się ciekawego wydarzy na tej trasie. Może nie, ale no, tak to coś mi się wydaje, że będzie to zamiast X C to będzie maraton na rundach. Mamy tutaj sto czterdzieści przewyższeń. Ci trochę jest, ale też mam trochę nudy. Teraz gdzie teraz? Prosto pewnie. Jakiś mamy zjazd techniczny chyba.
Nie wiem, czy w ogóle dobrze pojechałem. To chyba jest najciekawszy zjazd jak dotychczas. Wydaje mi się, że już będzie koniec zaraz tej traski, tu już będzie zjazd do mety. Jest to nawet bardzo możliwe, ponieważ zjeżdżamy w dół. Na początku jechaliśmy w górę. Tu nawet nie trzeba pedałować, żeby wjechać. O, też trochę się postarali z traską. Nie, spokojnie pani sobie pcha. No tutaj jeszcze się ścigają inni. Tego chyba nie przeskoczy się na bunny hopa. O, tutaj ostry zakręt. Trzeba o nim pamiętać, żeby nie wylecieć. No, znowu jakieś nudy. Jakiś, o, jakiś zjazd. Może będzie trochę ciekawiej. Nie, nie ma się nic ciekawego. Tak szczerze. Jest to prosty, bardzo prosty zjazd. I jesteśmy na mecie. Tak wygląda pętla X C. Yy, pętla X C w, gdzie my jesteśmy? W Gdańsku. Nie będę przejeżdżał przez metę, bo mam chipa. No i w sumie to tyle.